W dzisiejszej dobie wzmożonego narażenia na różnego rodzaju infekcje, z którymi możemy się spotkać, wiadomo, należy przede wszystkim unikać kontaktu z osobami, które przejawiają objawy infekcji. Ale jest jeszcze druga strona medalu. Możemy również pochylić się, zastanowić się nad naszą odpornością. Czy rzeczywiście nasz organizm jest odporny na infekcje. Wiadomo, że też w dzisiejszych czasach, kiedy żyjemy w ciągłym stresie, w ciągłych emocjach, gdzieś nie dojadamy, jemy, odżywiamy się w sposób nieregularny, też nasza dieta może być uboga w pewne mikroelementy, witaminy, więc jesteśmy narażeni na niedobór różnych substancji, które naprawdę są nam niezbędne i też wzmagają naszą odporność. Dlatego tutaj w naszej klinice mamy możliwość zbadania tych wszystkich niedoborów naszej odporności. Możemy też oznaczyć wskaźniki stanu zapalnego. Te wskaźniki pokażą nam, czy nasz organizm jest zdrowy, czy być może gdzieś w naszym organizmie tli się jakaś infekcja, jakiś stan zapalny. Badania są bardzo proste, polegają na pobraniu krwi. Także nawet nie trzeba specjalnie się przygotowywać do tych badań. Pobieramy morfologię, pobieramy czynnik OB, czy białko ostrej fazy CRP. Również mamy możliwość zbadania poziomu witamin, witaminy D, witaminy A, również poziomu żelaza, także magazynów żelaza w naszym organizmie, ponieważ ten pierwiastek żelazo też ma tendencję mamy tendencję do utraty tego pierwiastka w naszym organizmie. Wiedzą o tym na pewno kobiety, bo tracą to żelazo, więc ten magazyn jest bardzo ważny, żebyśmy wiedzieli, czy mamy ten magazyn zapełniony. I te wszystkie badania możemy wykonać u nas i mogą też uspokoić nas, bo wiemy, że nasz organizm jest zdrowy, odporny.